Takie wydarzenia i, i taka frekwencja dodaje tylko wiatru w skrzydłach, także nie zwalniamy tempa. Jak zwykle e, tutaj pracujemy nad tym, żeby każdego roku e, zaprezentować się i uczestniczyć w tym wielkim wydarzeniu. Także to już jest ogólnie piętnasta edycja, a u nas już naprawdę nawet, nawet nie zliczę, ale myślę, że blisko dziesięć. Mamy naprawdę szeroką tematykę. To nie jest tak, że skupiamy się tylko faktycznie na tym temacie przewodnim, e, który dotyczy sygnałów, ale tak właściwie pokazujemy wszystko tym, czym się zajmujemy, no bo mamy, wiadomo, ekipę paleobiologów, więc jest silna reprezentacja ich teraz tutaj dzisiaj, więc są warsztaty paleobiologiczne, jest pokaz, jest wystawa, ale oczywiście, wiadomo, też mamy pokaz naszych sprzętów, którymi dysponujemy, również mamy wykłady o nietoperzach, żeby troszeczkę odczarować ten mit nietoperzowy, tych, tych złych nietoperzy. Mamy również stoisko z roślinami, każdy może zrobić preparat roślinny, ale też taki związany z biologią molekularną, czyli troszeczkę też się rozmawia o R N A. Także naprawdę jest bardzo szeroki zakres, szeroki wybór tutaj dla wszystkich.
U pana dowiemy się, czy istniały smoki, czy nie.
Tak, spróbujemy ustalić, czy smoki takie, jakie znamy z fantastycznych opowieści, z bajek, z filmów, z książek, mogłyby istnieć w naszym świecie, na naszej planecie. Przyszli studenci mogą się dowiedzieć, jakie prawa biologiczne rządzą tym, w jaki sposób zwierzęta wyglądają i czy wszystkie te wymyślone stworzenia w fantastycznych opowieściach są możliwe do znalezienia w prawdziwym świecie, czy może są jakieś problemy, jakieś powody, dla których takich smoków w naszym życiu nie znajdziemy.
Zanim licealiści się dowiedzą, może nam pan zdradzi rąbkę tajemnicy, istniały czy nie istniały?
W takim kształcie jak w większości opowieści, z czterema łapami, do tego parą skrzydeł gigantycznych rozmiarów nie. Gdybyśmy tą liczbę kończyn ograniczyli i rozmiary ograniczyli, to tutaj jest już możliwość.
Przyjechali państwo aż z Oławy. Tak. Dlaczego taki zamysł? Skąd taki zamysł?
Powiem szczerze, co roku jeździliśmy do Wrocławia na Noc Biologów, a w tym roku uczniowie sami chcieli zobaczyć, jak wygląda Noc Biologów w Opolu.
Dla pani to też taki sentyment, bo z tego, co wcześniej słyszałam, pani studiowała w Opolu.
Tak, studiowałam w Opolu, skończyłam tutaj Uniwersytet Opolski, więc mam taki sentyment do Opola.
Jak uczniowie odbierają tego typu wydarzenia?
No, mogą zobaczyć, jak wygląda uczelnia, sprawdzić, y, y, jakie warunki też ma przy okazji, tak, dana, y, dany uniwersytet, bo to głównie na uniwersytetach się odbywa te, to wydarzenie Noc Biologów. Zobaczyć, co jest ciekawego. Także myślę, że jeżeli chodzi o rozwój i wybór przyszłości kierunków nauczania, zawodu, no to jest dobre doświadczenie.
Chcielibyśmy dzisiaj wyjść z ofertą dotyczącą tego, żeby pokazać mieszkańcom Opola i nie tylko, jak możemy łączyć naukę z zabawą. Najpierw zaczynamy od aspektu naukowego i w tym przypadku chcielibyśmy pokazać, jak nasze badania biologiczne wykorzystujemy do tego, żeby ocenić zanieczyszczenie powietrza. Będziemy opowiadać o mchach, o biomonitorach, w jaki sposób powinniśmy na przykład bezpiecznie celebrować wejście w nowy rok, czy palenie świeczek jest tylko romantyczną, powiedzmy, perspektywą, czy jednak jest zagrożeniem zdrowotnym. To jesteśmy w stanie wykazać i pokazać dzisiaj na, na zajęciach z wykorzystaniem naszej aparatury. Zaczniemy od obserwacji, ale też własne pomiary są jak najbardziej możliwe. Mamy tutaj różne lupy, mamy wskaźniki, mierniki zanieczyszczenia powietrza, także każdy będzie mógł tutaj swoich sił spróbować. Być może również starczy czasu na to, żeby przygotować własny woreczek z mchem, czyli metodę biomonitoringu aktywnego, żeby zobaczyć, jak to jest przeprowadzać takie badania. Biologia może być ciekawa, a dodatkowo staramy się ją pokazać nie tylko z takiej, powiedzmy, perspektywy naukowej, ale też dotrzeć do tego młodszego grona właśnie z wykorzystaniem klocków, które mamy na drugim stole.
No i właśnie, co te klocki Lego mają wspólnego z biologią?
Wbrew pozorom one mają całkiem, całkiem sporo, ponieważ chcemy tutaj pokazywać dzieciakom, że w momencie, kiedy zanim przyjdą do nas te różne modele skomplikowane, jeżeli chodzi o wygląd budowy kwiatu czy jakiegoś zwierzaka, jesteśmy w stanie zaprezentować właśnie z wykorzystaniem klocków Lego. Jest też bardzo dużo takich zabaw z wykorzystaniem klocków, między innymi to jest metoda sześciu klocków, którą chcielibyśmy właśnie zagrać z osobami, które do nas przyjdą i pokazać, że niewielka liczba klocków może stanowić fajną alternatywę do tego, żeby się uczyć, rozwijać i przy okazji poznawać świat biologiczny.
To, co mam tutaj te, teraz do przedstawienia, to są e, samodzielnie robione do stworzenia w domu e, samowystarczalne teraria, e, terraria, e, które polegają tak naprawdę na tym, że nie trzeba się nimi zajmować o tyle, o ile mają do, e, stały dostęp do światła, ponieważ e, na przykład woda, która się w nich znajduje, nie, e, nie jest w stanie na przykład uciec, dzięki czemu rośliny mogą sobie bez problemu rosnąć i zupełnie ta woda nie paruje, więc takie, takie właśnie terrarium może sobie stać i nie wymaga praktycznie żadnej opieki.
Bo tutaj też chcemy pokazać, jak tak właściwie ta praca biologa wygląda, jak to wygląda troszeczkę, można powiedzieć, od kuchni. No i oczywiście zachęcić, żeby tutaj może jacyś przyszli studenci w tej grupie jednak byli. Przychodzą tutaj osoby, które są też zafascynowane biologią, więc mamy nadzieję, że, że tutaj ktoś odnajdzie jakąś taką swoją działkę, którą się zainteresuje albo już się interesuje, a my jeszcze pogłębimy to, to zainteresowanie. Takie wydarzenia i, i taka frekwencja dodaje tylko wiatru w skrzydłach, także nie zwalniamy tempa. No i myślę, że w przyszłym roku przygotujemy naprawdę jeszcze, jeszcze lepiej, jeszcze więcej, tak żeby naprawdę pobić nawet dzisiejszy rekord.